Daniel Martyniuk znów zaskakuje. Zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Życie Daniela Martyniuka to prawdziwa huśtawka emocji. Syn króla disco polo, Zenka Martyniuka, raz po raz staje w centrum uwagi. Niestety najczęściej z powodu własnych wybryków. Ostatnio głośno było o jego ostrych wpisach, w których nie szczędził gorzkich słów swojej żonie Faustynie. Teraz jednak wygląda na to, że Daniel postanowił obrać zupełnie inną drogę. Jeszcze niedawno Daniel Martyniuk publikował szokujące nagrania i wpisy w social mediach. Krytykował ukochaną, domagał się przeprosin, a nawet oskarżał Faustynę o kupienie doktoratu. W pewnym momencie padły naprawdę mocne słowa. Moja żona ma mnie przeprosić. Co ja jest śmieć jakiś? Nara, albo przeprasza, albo będę ją jechał, dopóki nie weźmie rozwodu, grzmiał na Insta Stories. Zenek Martyniuk o relacji z wnukami oraz kontrowersyjnym zachowaniu syna. Gdzie pracuje Daniel? Syn Zenka Martyniuka wyjechał do pracy w Hiszpanii. Wygląda jednak na to, że młody Martyniuk postanowił zawalczyć o rodzinę. Wyjechał do pracy w Hiszpanii, czym, jak wynika z wiadomości Faustyny, zdobył uznanie ukochanej. Cieszymy się oboje, że pracujesz, starasz się, też kochamy cię i tęsknimy. Jesteś dla nas ważny, napisała żona Daniela. Zenek Martyniuk przyznał się do nałogu. Jestem uzależniony. Fani oniemieli. Ogromny miś z róż dla Faustyny Martyniuk. Na tym nie koniec. Daniel Martyniuk poszedł o krok dalej i w mediach społecznościowych pochwalił się gestem, który trudno przeoczyć. Na jego Instagramie pojawiło się zdjęcie ogromnego misia ułożonego z czerwonych róż. Pod fotografią znalazł się podpis: to dla ciebie, Faustynko. Czy to definitywny koniec małżeńskiego kryzysu i początek nowego rozdziału w ich życiu? Daniel Martyniuk znów zaskoczył wszystkich, a jego życie prywatne wciąż budzi ogromne emocje.